Witaj, z tej strony Mikołaj Lech. Jak pokazują badania, wartość rynku e-commerce w Polsce w 2017 roku wyniosła 40 miliardów złotych. Prognozuje się, że do roku 2021 ta wartość ma wzrosnąć aż o kolejne 44%. Co więcej, już ponad połowa Polaków kupuje przez internet. Jak się pewnie domyślasz, współczynnik ten cały czas rośnie. No, to świetnie pokazuje, jaki potencjał tkwi w tym biznesie. Tylko że pomimo zwiększającej się konkurencji, wiele firm nadal bagatelizuje kwestię prawnej ochrony marki swojego sklepu internetowego. Przedsiębiorcy zaczynają się, z mojego doświadczenia zauważyłem, interesować tym tematem dopiero wtedy, kiedy na horyzoncie pojawia się jakiś konflikt o markę. W tym nagraniu wyjaśnię Ci więc, z jakich narzędzi możesz korzystać, z jakich narzędzi prawnych, aby chronić swoją markę sklepu internetowego. Osobiście mam takie wrażenie, że świadomość prawna polskich przedsiębiorców jest tutaj na naprawdę niskim poziomie. Wielu z nich w ogóle nie wie, że markę sklepu internetowego można zastrzec na przykład w Polskim Urzędzie Patentowym. Czasami prowadzi to wręcz do takich <laughs> zabawnych sytuacji, ponieważ niedawno wysłałem pewnemu przedsiębiorcy pismo ostrzegawcze. No, chodziło o to, że ta firma zaczęła używać takiej samej nazwy, jaką miał już zarejestrowany po prostu mój klient. W odpowiedzi zadzwonił do mnie jej prezes i przeprosił za całe zamieszanie. Tłumaczył się tym, że zrobił to niechcący, że zrobił to całkowicie nieświadomie, natomiast obiecał zmienić swoją nazwę, ale prosił wcześniej o pomoc w jej analizie, w analizie tej, którą dopiero będzie chciał wymyślić, ponieważ chciał <laughs> uniknąć takich problemów, jakie go spotkały w tej chwili. I właśnie w 16 odcinku mojego podcastu rozmawiałem z panią Edytą Dębysiwek, która jest ekspertem Polskiego Urzędu Patentowego. I moja rozmówczyni stwierdziła, że w 99% przypadków do naruszenia prawa do tego cudzego znaku towarowego według niej dochodzi całkowicie nieświadomie. No, ludzie po prostu nie umieją zrobić prawidłowego badania marki, nie są w stanie przeanalizować rynku pod kątem prawnym. Zacznę może najpierw od zmierzenia się, myślę, z takim podstawowym mitem, ponieważ wiele osób jest przekonanych o tym, że wolno im posługiwać się daną marką, ponieważ nie mieli najmniejszych problemów przy zakładaniu firmy. Co więcej, często powołują się na wpis do tego CEIDG, do tego rejestru CEIDG bądź KRS, jako ten dowód przysługujących im praw do danej marki. No, problem w tym, że urzędnik absolutnie nie weryfikuje, no, czy ty możesz w ogóle taką nazwą się posługiwać. Jeżeli chcesz dowodu, no to po prostu wejdź w tej chwili na stronę CEIDG i wpisz w wyszukiwarkę słowo Tombut. Ja, przygotowując się do tego nagrania, znalazłem około 414 firm o dokładnie takiej nazwie. Sytuacja jest zresztą jeszcze ciekawsza, ponieważ ostatnio pomagałem przedsiębiorcy, który prowadził serwis naprawy samochodów BMW. Problem polegał na tym, że w nazwie swojego przedsiębiorstwa użył tego renomowanego znaku towarowego. Kiedy jednak przejrzałem rejestr CEIDG, okazało się, że podobnych przedsiębiorców z podobną nazwą jest około 100. No, myślę, że to najpewniej bardzo szybko się zmieni, bo kancelaria reprezentująca BMW aktualnie czyści rynek z tego typu naruszeń, ale pokazuje Ci przez to, że zarejestrować można firmę o absolutnie każdej nazwie. Jeżeli chodzi o badanie, czy występują jakieś kolizyjne prawa, czy kolizyjne znaki towarowe, to nie jest to wcale takie proste. Potoczne pojmowanie podobieństwa znaków różni się od oceny typowo prawnej. Może Ci się wydawać, że różnica jednej, dwóch literek w Twojej nazwie wystarczy. Liczy się jednak to, jak Twoją sprawę zinterpretuje Urząd Patentowy albo w sporze sąd. I właśnie pomyłka na tym etapie sprawi, że po latach będziesz musiał po prostu zmienić nazwę swojego sklepu. I przykładowo za podobne uznano znaki Lacosta i Cayman oraz Cosimo i Cosiflor. Natomiast całkiem niedawno Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej uznał, że nazwa polskiej wódki lubelska jest kolizyjnie podobna do już wcześniej zarejestrowanego znaku towarowego Lubeka. Z drugiej strony za niepodobne uznano znaki towarowe Stilo i Stil, Ibuwit i Ibum oraz OVT i OVG. Finalnie wszystko sprowadza się do odpowiedzi na pytanie, czy Twoja marka sklepu może wprowadzać w błąd klientów w kontekście znaków, które korzystają już z wcześniejszej daty rejestracji. Tylko że znowu, to pojęcie daje tak ogromne pole do interpretacji, a przepisy w ogóle nie wskazują, jak to podobieństwo tych znaków należy oceniać. Okazuje się, że odpowiednie reguły kolizyjności na przestrzeni ostatnich 20 lat wypracowały polskie oraz europejskie sądy. Oznacza to, że aby odpowiedzieć tak dość precyzyjnie na pytanie, czy nazwa Twojego sklepu internetowego nie łamie prawa, trzeba mieć dużą wiedzę i doświadczenie z tymi po prostu znakami towarowymi. Z tego powodu ja osobiście zachęcam, aby już na początku tej biznesowej drogi udać się do rzecznika patentowego. To cały czas mało znany zawód prawniczy, ale z taką ścisłą specjalizacją. W trakcie naszej pracy zajmujemy się niemal wyłącznie sprawami, które są związane z tym urzędem patentowym, właśnie z tymi znakami towarowymi. Jeżeli chciałbyś skorzystać z mojej pomocy przy takiej analizie prawnej Twojego sklepu, no to wystarczy, że się ze mną skontaktujesz. Link do mnie właśnie powinien Ci się pojawić. No dobrze, ale przejdźmy może do meritum. Markę sklepu można chronić w oparciu o przepisy darmowe oraz przepisy płatne. Pierwsza grupa przyznaje ochronę marki sklepu bez konieczności jakiejś jej formalnej rejestracji. Poza tym brakiem formalizmu ich największą zaletą jest zdecydowanie to, że za taką ochronę nic nie zapłacisz. Ochrona przyznawana jest automatycznie po spełnieniu wskazanych w przepisach wymogów. Niestety, tak jak to często w życiu bywa, to co jest darmowe, bywa trochę gorszej jakości. Jak za chwilę się dowiesz, poziom tej ochrony prawnej przyznawany przez przepisy darmowe jest raczej na takim minimalnym poziomie. Druga grupa przepisów przyznaje ochronę marki sklepu w następstwie formalnej rejestracji w Urzędzie Patentowym. Aby z tej ochrony skorzystać, musisz złożyć odpowiedni wniosek o ochronę, przejść całą procedurę i w odpowiednim momencie wnieść stosowne opłaty urzędowe. Choć za taką ochronę będziesz musiał zapłacić, to moim zdaniem w zamian uzyskujesz naprawdę praktyczny monopol prawny na posługiwanie się wybraną przez Ciebie nazwą.
Jeżeli chodzi o te przepisy darmowe, to zacznę może od omówienia, kiedy prawo autorskie może chronić Twoją nazwę, Twoje logo, generalnie Twoją markę sklepu. No i co do zasady ustawa o prawie autorskim chroni to, co może być uznane za utwór. A formalnie utworem jest każdy przejaw działalności twórczej o indywidualnym charakterze, ustalony w jakiejkolwiek postaci, niezależnie od wartości, przeznaczenia i sposobu wyrażenia. I tak utworami mogą być przykładowo artykuły w prasie, teksty piosenek, grafiki czy chociażby firmowe logo. Co ciekawe, jednak nie każde logo będzie chronione przez to prawo autorskie. Jeżeli sklep pójdzie w stronę takiego bardzo modnego ostatnio minimalizmu, to jego logo może być zbyt mało oryginalne, aby mogło być uznane w świetle prawa za utwór. Chodzi w szczególności o przypadki, kiedy takie logo jest zredukowane, jak ja to mówię, do zwykłego czarnego napisu na białym tle. Nie mówię, że to wygląda źle, ja sam jestem wielkim fanem minimalizmu. Chodzi mi jedynie o to, że wchodząc na rynek z prostą grafiką, jak na tym przykładzie po prawej stronie, no to możesz pozbawiać się de facto ochrony z tytułu praw autorskich. Natomiast z prawem autorskim jest ten problem, że nie ma takiej czytelnej granicy fantazyjności, jakie musi spełniać to logo. Co prawda niekiedy już sam krój fontów może być utworem, ale w sytuacjach granicznych po prostu będziesz musiał zdać się na ocenę sędziego. Przykładowo w Polsce sąd za utwór nie uznał logo zespołu Piersi, a w Ameryce takie oto logo halowej drużyny piłkarskiej. Wiele wątpliwości budzi również to, czy nazwa sklepu może być chroniona w ogóle prawem autorskim. Z pewnością utworem będzie treść książki, artykułu w gazecie, a nawet jakiegoś krótkiego wiersza. Co jednak z jeszcze krótszymi formami, jak całe zdanie, zestawienie kilku słów czy pojedyncze słowo. Pytanie znowu jest to samo. Gdzie jest ta granica, od której zaczyna Cię chronić to prawo autorskie? No i moim zdaniem w 99% przypadków ochrona nazwy sklepu internetowego w oparciu o prawa autorskie będzie po prostu niemożliwa. Sądy wielokrotnie już podkreślały, że pojedyncze słowo, nawet jeżeli jest neologizmem, to jest nadal zbyt mało, aby mówić o utworze. Nie da się jednak wykluczyć, że w naprawdę wyjątkowych sytuacjach, czy też w sytuacjach, kiedy nazwa jest wyjątkowo fantazyjna, będzie mogła korzystać z ochrony jako utwór. Tylko znowu powraca pytanie, gdzie jest ta granica fantazyjności? Przykładowo utworem z pewnością jest wręcz ekstremalnie oryginalna nazwa zespołu muzycznego 40 synów i 30 wnuków, którzy jeżdżą na 70 oślętach. <laughs> Bardzo często ten przykład staram się podawać. No i w jednym z ciekawszych sporów sąd uznał, że nazwa jogurtu Yogi utworem nie jest. Z jednej strony nie wykazuje autonomicznej wartości twórczej, a z drugiej to przecież imię pewnego misia z parku Yellowstone. Sąd nie wykluczył jednak, że słowo może korzystać z takiej ochrony. Czyli dochodzimy do takiej sytuacji, gdzie teoretycznie słowo może być chronione prawem autorskim, ale w praktyce jest to bardzo mało prawdopodobne. Wyjdźmy jednak z założenia, że logo Twojego sklepu, a może nawet nazwa, jest na tyle fantazyjna, że jest tym utworem. Zleciłeś agencji wymyślenie wszystkiego od zera, nazwy, marki, wizualizacji. No, zapłaciłeś fakturę i teraz czujesz się właścicielem efektów pracy kilku kreatywnych osób. Tylko pytanie, czy o czymś nie zapomniałeś?
Warunkiem przejścia tych autorskich praw majątkowych do utworu jest pisemna umowa i to umowa, której wszystko będzie bardzo szczegółowo uregulowane. Sam zapis na fakturze, że płatność obejmuje na przykład nie tylko stworzenie logo, ale również przeniesienie praw autorskich, jest po prostu nieważny. To właśnie nagminny błąd polskich firm, z którym się często spotykam. Zlecają opracowanie firmowego logo, ale w ogóle nie regulują kwestii praw autorskich do tego utworu. Sytuacja, kiedy nie masz praw do logo, jest bardzo niebezpieczna i podam Ci tutaj kilka powodów, dlaczego warto to zrobić. Po pierwsze, nie masz możliwości dochodzenia roszczeń od osoby, która po prostu naruszy Twoje prawa. Jeżeli nieuczciwa konkurencja dokona plagiatu logo, no to nie Twoje prawa zostaną naruszone, a grafika. I tylko on będzie mógł takiego naruszyciela pozwać do sądu. Po drugie, miej świadomość, że grafik może unieważnić Twój już zarejestrowany znak towarowy. W kontekście tych znaków przepisy mówią wyraźnie, że znak nie może naruszać praw majątkowych ani osobistych osób trzecich. Innymi słowy, musisz mieć zgodę na rejestrację znaku od grafika lub umowę na przeniesienie tych praw bezpośrednio na Ciebie. W przeciwnym razie grafik może, właśnie tak powiedziałem, unieważnić Twój już zarejestrowany znak towarowy. Mało kto zdaje sobie sprawę również z tego, że nie wolno Ci dokonywać żadnych zmian w logo Twojego sklepu. Po kilku latach możesz czuć potrzebę odświeżenia logo. Taki rebranding może być wyraźny jak w przypadku PZU lub kosmetyczny jak w przypadku tego, co zrobił Google. Jeżeli zmiany będą jednak cały czas opierać się na grafice starego logo, no to może tych zmian dokonać jedynie właściciel praw autorskich. Innymi słowy, jeżeli zlecisz pracę innej agencji, to ta agencja złamie prawo. O tym, dlaczego warto jeszcze zadbać o te prawa autorskie, dowiesz się z artykułu, do którego link, mam nadzieję, właśnie dzisiaj wyświetlił. No i nazwę i logo sklepu internetowego możesz chronić również w oparciu o tak zwaną ustawę o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji. Podobnie jak w przypadku praw autorskich, ta ustawa nie wymaga od Ciebie żadnych formalności, a sama ochrona jest darmowa, nic Cię nie kosztuje. No, co do zasady takie prawa, czy taka prawna ochrona marki sklepu jest w tym przypadku następstwem jego komercyjnej działalności na rynku. Prawa do tak zwanych znaków niezarejestrowanych nie powstają jednak w chwili założenia sklepu. Powstają raczej po dłuższym niż krótszym okresie sprzedaży. No i właśnie przy znakach niezarejestrowanych zawsze powstaje takie pytanie, jaki jest zasięg ochrony. Co do zasady będzie to wszystko ustalał sąd i to jest właśnie efekt tego braku formalizmu. No, po Twojej stronie w takim przypadku, w przypadku tego sporu będzie konieczne wykazanie, od kiedy prowadziłeś ten sklep, na jakim terytorium, czy lokalnie, czy ogólnopolsko oraz czy sprzedawałeś, co właściwie w tym sklepie sprzedawałeś, jakie towary. I teraz zauważ, jaki może być wynik tego sporu. Po pierwsze, sąd może uznać, że w ogóle nie masz praw wyłącznych do nazwy sklepu, ponieważ używasz określenia, które jest opisowe. Tak będzie, jeżeli na przykład pod domeną rowery24.pl sprzedajesz rowery i różnego rodzaju akcesoria rowerowe. Po drugie, sąd może przyjąć, że choć prawa do marki sklepu faktycznie Ci przysługują, no to zasięg tej ochrony nie obejmuje całej Polski.
A na przykład jako, że sprzedajesz tylko skarpetki, to nie możesz konkurentowi zabronić sprzedaży na przykład swetrów. Po trzecie, może być też tak, i tego Ci życzę, że Twoja nazwa tego sklepu będzie na tyle fantazyjna, a zasięg jego działalności będzie na tyle duży, że wygrasz faktycznie w sporze z nieuczciwym konkurentem z drugiego końca Polski. Osobiście uważam, że opieranie tej ochrony marki sklepu jedynie w oparciu o na tych znakach niezarejestrowanych jest dość ryzykowne. Zauważ, że albo swoimi dowodami przekonasz sędziego, albo nie. Jako przedsiębiorca na pewno wolałbyś mieć tutaj dużą pewność, jeżeli chodzi o przysługujące Ci prawa i po prostu da się to zrobić. Wystarczy, że zarejestrujesz nazwę i logo swojego sklepu w Urzędzie Patentowym. Zastrzegając markę sklepu jako ten znak towarowy, uzyskujesz najwyższy poziom ochrony prawnej. Od strony formalnej musisz jednak złożyć wniosek o rejestrację, później przejść całą procedurę i w odpowiednim momencie wnieść stosowne opłaty urzędowe. Zgłoszenie powinieneś zrobić do urzędu, który przyznaje ochronę na interesującym Cię terytorium. Do wyboru masz trzy procedury zastrzegania tych znaków. Krajową w Polskim Urzędzie Patentowym, regionalną w Urzędzie Unii Europejskiej do Spraw Własności Intelektualnej oraz procedurę międzynarodową w Biurze Światowej Organizacji Własności Intelektualnej. Dodatkowo opłaty urzędowe uzależnione są od ilości wskazanych klas towarowych, towarowych bądź usługowych oraz rodzaju znaku, czyli czy zgłaszasz nazwę czy logo. Szczegółową tabelę opłat znajdziesz na moim blogu po kliknięciu w link, który mam nadzieję właśnie Ci się pojawił. Obecnie w Polsce znaki towarowe rejestrowane są w procedurze sprzeciwowej. No i ta procedura polega na tym, że teoretycznie na ochronę może liczyć każdy znak, o ile właściciel wcześniejszych praw, czyli praw na przykład do znaków już zarejestrowanych, nie złoży formalnego sprzeciwu. Oznacza to, że urząd nie sprawdza, czy w stosunku do nowego znaku nie ma kolizji ze znakiem już zarejestrowanym. No i to jest właśnie powód, dlaczego po rejestracji powinieneś monitorować, co zgłasza do ochrony Twoja bezpośrednia konkurencja. Urząd patentowy Ci o tym nie poinformuje i to musisz kontrolować we własnym zakresie. Samo zgłoszenie powinieneś poprzedzić analizą prawną marki. Chodzi o to, że nawet jeżeli otrzymasz to świadectwo ochronne, no to konkurent może Ci takie prawo próbować unieważnić. Wystarczy, że wcześniej będzie miał zarejestrowany znak towarowy i wskaże go jako podstawę kolizji Twojego prawa i ma na to 5 lat. Z drugiej strony pamiętaj, że pewne oznaczenia są wyłączone z rejestracji po prostu z mocy prawa. Chodzi tutaj przykładowo o symbol Czerwonego Krzyża, więc jeżeli taki czerwony krzyż w znaku się znajdzie, dostaniesz odmowę. Nie rejestruje się znaków z symbolem Polski Walczącej, flagi, godła naszego kraju, a także określeń opisowych. Może się więc okazać, że marka Twojego sklepu w ogóle nie ma szansy na rejestrację. Aby więc uniknąć takich przykrych niespodzianek i de facto, nie oszukujmy się, utraty pieniędzy, osobiście zachęcam Cię do tego, abyś wcześniej skorzystał z pomocy rzecznika patentowego. Oczywiście nie ma obowiązku rejestrowania znaków towarowych, prawo nikogo do tego nie zmusza.
Wiele osób w ogóle zastanawia się, po co miałoby te znaki rejestrować, skoro, tak jak Ci przed chwilą powiedziałem, mamy przepisy darmowe, które i tak w jakimś stopniu chronią Twoją markę. No i to w sumie bardzo dobre pytanie. Pozwoliłem sobie odpowiedzieć na nie w jednym z artykułów na moim blogu. Porównałem tam darmowy i płatny model ochrony marki i myślę, że po obejrzeniu tamtego nagrania, po przeczytaniu artykułu, na pewno wyrobisz sobie zdanie na ten temat, czy taka ochrona jest Ci w ogóle potrzebna. Jeżeli chodzi o korzyści wynikające z takiej rejestracji, to wymienię może cztery najważniejsze. Po pierwsze, dzięki takiemu prawu stajesz się wyłącznym właścicielem praw do nazwy i logo sklepu. Chodzi o to, że po przejściu całej procedury Urząd Patentowy wyda Ci takie specjalne świadectwo rejestracji. Znajdą się tam po prostu informacje, komu przysługują te prawa do znaków, czyli w tym przypadku Tobie, na jakim terytorium, w zakresie jakich towarów i usług oraz jaki znak w ogóle chronisz, czy jest to nazwa, czy jest to logo Twojego sklepu. To wszystko zostanie opublikowane również w specjalnych bazach Urzędu Patentowego i dzięki temu każda osoba będzie miała do tego dostęp. Z chwilą rejestracji uzyskasz po prostu monopol na markę i każdy konkurent, który wejdzie na rynek z marką, która jest identyczna bądź podobna do Twojej, naruszy prawo i nie będzie mogła się bronić niewiedzą. Po drugie, dzięki rejestracji eliminujesz ryzyko kradzieży swojej nazwy sklepu. Wbrew pozorom to dość częste zjawisko. Jeżeli nie chronisz marki sklepu, twój były pracownik, wspólnik po prostu może taką nazwę zgłosić na siebie. Jak już wiesz, Urząd Patentowy poczeka jedynie 3 miesiące, czy ktoś złoży sprzeciw, a jak sprzeciw nie wpłynie, to każdy, kto wystąpił o taką ochronę, dostanie w tym przypadku świadectwo rejestracji. Jeżeli jednak swój znak zarejestrowałeś, to bardzo łatwo możesz spacyfikować próby takiej kradzieży. No i tutaj ważna informacja. Nie wiem, czy wiesz, ale obok trolli patentowych są również trolle od znaków towarowych. Są to firmy, których model biznesowy opiera się na tym, że będą kraść marki. Lokalizują firmy, które swoich nazw nie chronią i rejestrują je szybko na siebie. No i później uzyskane prawo wykorzystują do szantażu. No i znów, rejestrując znak towarowy, po prostu wypadasz z pola widzenia takich, jak ja to mówię, cwaniaków. Po trzecie, dzięki takiej ochronie dużo łatwiej będzie Ci prowadzić spory w sądzie. No, we fragmencie o tych znakach niezarejestrowanych mówiłem Ci już, że zanim sąd oceni, czy działania konkurenta naruszają w ogóle Twoje prawa, no to musisz udowodnić, wykazać, że te prawa w ogóle Ci przysługują. A to oznacza, że powinieneś przedłożyć w takim sporze dziesiątki, a czasem nawet setki dowodów. Finalnie i tak wszystko zależy od interpretacji tego sędziego. Tymczasem przy znakach zarejestrowanych wszystko jest banalnie proste. Wystarczy, że przedłożysz świadectwo rejestracji i sędzia będzie związany zasięgiem przysługujących Ci praw. Tutaj nie ma miejsca na jakiekolwiek wątpliwości. No, z tego właśnie powodu spory w oparciu o te znaki zarejestrowane uważam, że są dużo bardziej przewidywalne i mniej ryzykowne jak te znaki, jak spory w oparciu o znaki niezarejestrowane. Argumentem numer 4 jest to, że zastrzegając nazwę sklepu podnosisz również wiarygodność w oczach swoich klientów. To wszystko dzięki symbolowi R w kółku, który będziesz mógł umieszczać w okolicach jego logo. Od strony prawnej to skrót od angielskiego słowa registered i oznacza, że dane logo, nazwa czy symbol jest zarejestrowanym znakiem towarowym. Co więcej, za bezprawne posługiwanie się tą charakterystyczną R-ką grozi grzywna do 5000 zł.
Potocznie jednak charakterystyczną R-kę utożsamiają ludzie z oryginalnością, ewentualnie z produktami bardziej prestiżowymi, czy też jakimiś produktami wyższej jakości. No, wynika to po prostu z tego, że ten znak widniejący, że ta R-ka po prostu widnieje przy najbardziej rozpoznawalnych markach świata, więc kojarzy się z renomą. Takie tłumaczenie oczywiście jest błędne, R-ka oznacza co innego, ale niewątpliwie wpływa to pozytywnie na sprzedaż. Jeżeli ktoś pierwszy raz trafi do Twojego sklepu, no to ta R-ka komunikuje mu, że raczej można Ci ufać. W końcu skoro otrzymałeś dziesięcioletnie prawo ochronne, to najpewniej nie planujesz po kilku miesiącach zniknąć z rynku. No i to będzie już wszystko, co chciałem Ci powiedzieć. Bardzo dziękuję Ci za uwagę. Mam nadzieję, że tym nagraniem rozwinąłem Twoją wiedzę. Pamiętaj, że jeżeli masz jakiekolwiek pytania, czy chciałbyś skorzystać z mojej pomocy przy rejestracji tego znaku towarowego, to po prostu się ze mną skontaktuj, a kontakt do mnie znajdziesz na moim blogu. Na koniec tradycyjnie przypominam Ci, że jeżeli chcesz być po prostu na bieżąco z tym, co tutaj mówię, to pamiętaj, żeby subskrybować ten kanał, możesz się również zapisać na mój newsletter na blogu. Przypominam Ci również, że prowadzę podcast pod tytułem Prawna ochrona marki. Podcast to taka audycja dźwiękowa, którą możesz słuchać na swoim telefonie i jest to świetna opcja dla osób ekstremalnie zapracowanych, ponieważ pozwala robić dwie rzeczy jednocześnie. Bardzo dziękuję Ci, że zostałeś ze mną do końca. Do zobaczenia. Cześć.